Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na obiad serwuję przepyszne, aromatyczne i szybkie w przygotowaniu danie z młodej kapusty. Do tego makaron, pierś z kurczaka, pieczarki, kilka prostych dodatków i mamy po prostu coś fantastycznego. To danie to istny raj dla podniebienia. I do tego z jednej patelni, tak więc tutaj nie brudzimy zbyt wielu naczyń. No i o to chodzi. Szybko, smacznie i bez jakiegoś wielkiego zmywania. Tak więc zacznijmy temat. Na patelni rozgrzewam masło klarowane. I już działam dalej. Kapustę na razie na bok i zacznę od pokrojenia piersi. Mam tutaj 300 gramów. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. I pierś kroję w taką niezbyt grubą kostkę. Taka, można powiedzieć, centymetr na centymetr. Pokrojoną pierś przekładam ponownie do miski. Dosypuję jedną łyżeczkę papryki wędzonej. Do tego sól i odrobina pieprzu. Teraz przemieszam i przekładam na patelnię. I taką pierś będę przesmażał około 3-4 minut. A ja teraz mogę przygotować sobie kolejny składnik. Kolejnym składnikiem jest cebulka. I cebulę kroję w kostkę. Mięso z kurczaka mam podsmażone i teraz albo wyciągnijcie sobie na talerz, albo zróbcie tak jak ja, przesuńcie na brzeg patelni. Teraz ten płomień, który tutaj jest, jest bardziej od mojej strony. Tutaj z tym mięsem nic się nie stanie.
Tutaj powiedzmy, że mamy teraz taką mniejszą patelnię. I teraz mogę przełożyć cebulę. I będę podsmażał do momentu, aż delikatnie złapie kolor. A ja nie tracąc czasu kroję pieczarki. Mam tutaj 200 gramów. I pieczarki kroję pół plastry. Zobaczcie, jakie to danie jest szybkie w przygotowaniu. Tutaj jeszcze chwila, moment i możemy podawać. Cebula złapała delikatnie kolor i teraz mogę dołożyć pieczarki. I teraz pieczarki przesmażam około 3-4 minut. Takie podsmażone pieczarki dają więcej aromatu, dlatego warto to zrobić. Czyli przesmażyć. A ja już mogę pokroić sobie czosnek. Mam tutaj 2 ząbki. I czosnek drobno przesiekam. Pieczarki mam podsmażone i teraz mogę dołożyć czosnek. I oczywiście teraz już mogę całość przemieszać. Niech te smaki się razem połączą. A ja już kroję kapuchę. Pokroję pół kilograma, czyli połowę tej główki. I tutaj jeśli chodzi o krojenie kapusty do tego dania, staram się pokroić dość drobno. Wiecie, to nie jest zupa. Wiecie, jak kroję do zupy. Na grube plastry. I jeśli kapustę mam pokrojoną, przekładam ją na patelnię. Do tego 1 łyżeczka soli, Przykrywam i duszę z tymi składnikami około 5 minut. Niech ta kapusta delikatnie puści wodę. Kapusta puściła mnóstwo tej wody, przy okazji zredukowała swoją objętość i to jest dobry moment, żeby wsypać makaron. Makaronu mam 200 gramów. Oczywiście wybierzcie jakiś swój ulubiony. Chodzi o kształt. I zalewam wodą. Teraz przemieszam. No i oczywiście gotuję do miękkości makaronu. No zajmie to około 8-10 minut. No i przy okazji kapusta również zmięknie. No i oczywiście tutaj podczas gotowania, po zagotowaniu tego makaronu próbujmy, doprawiajmy, czy to solą, czy to pieprzem. No na pewno komuś czegoś będzie brakowało. No i nadszedł moment lubiany chyba przez wszystkich, kiedy możemy spróbować to, co zrobiliśmy. Wow, ale aromat. Wygląda i pachnie fantastycznie. Już za chwilę dzielę się z Wami wrażeniami smakowymi. Poza tym, że gorące, przepyszne i takie proste w przygotowaniu. Bajunia. Rewelacja. Przepyszne. Tak więc, kochani, jeśli podobał Wam się przepis, zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja nakładam solidną porcję i idę zajadać. Bajunia.